Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MrAdamo15, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Sprawdzanie map się kłania i piękna Micro Polish Map. Zawsze mikromapy mi się dobrze kojarzyły, bo tak zaczynałem swoją zabawę z farmingiem, gdy mój komputer ledwo co zipiał. I to było bardzo dawno temu, o wiele byłem młodszy i w ogóle pięknie było, tak <laughs> można tak powiedzieć. Ale zawsze jak wchodziłem, to co ważyło najmniej? Mikromapa. Coś, na czym się grało najlepiej? Na mikromapie. No bo jednak nie potrzeba było dużej jakiejś możności i cudowności swojego komputera, żeby pograć farminga. I nawet wtedy mogłem nagrywać. I też pamiętam te piękne czasy, gdy te low poly mapy były zawsze ciekawe. Jak wygląda ta mikromapa? Jak wygląda mikromapa w FS-ie 19? Zaraz zobaczymy. Kolejna mapka, która wyszła i to nawet na ModHubie, więc ciekawi mnie, co tutaj wszystko wygląda. Oczywiście zaczynamy gdzie? Przy chałupie, więc myślę, to nie będzie długie. Już na samym początku wam mówię, że nie czekajcie na jakiś mega długi odcinek, bo to jednak mikromapa i tutaj będzie to dość krótkie. Jak sami widzicie, że cała mapa mieści się <laughs> na tym jednym kawałku mapy PDA tutaj na dole. Więc tak to wygląda. Mamy jakąś chyba główną gospę tutaj, no bo stąd zaczynamy. Podstawowe maszyny, Fiat, który cudownie się ustawił. Człowiek się musi teraz zająkiwać, żeby YouTube gdzieś nie słyszał jakimś cudem przeklął. No nie wiem, kiedy dokładnie będą wychodzić te odcinki, ale no czekam. Tak samo czekam z od zera i po sąsiedzku i teraz pewnie będę czekał ze sprawdzeniem map, ale wolę robić to na zaś. Uczę się trochę od Bolka, bo on tak robi i jakoś i takoś na tym wychodzi i macie te odcinki, więc liczę, że u mnie też powoli te odcinki będą jakimś cudem sprawdzane i wpadane na YouTube, tak? O tym marzę, że się wyrażę. Nawet nie wiem, nie czuję, jak rymuję. Jesteśmy na gospie, mamy wiatę, mamy bina. Bin jest ogromny jak na tą gospę, moim skromnym zdaniem. Dziwnie wygląda, tym bardziej to też tak jakoś tak ni w to, ni w tamto, serio. Dziwnie, dziwnie ten bin jest tu ustawiony, ale mniejsza z tym. Tutaj mamy kury, czyli całkiem spoko ogarnięcie. Tutaj nawet grubera mamy w jednym z garaży, tutaj pusty garaż. Chciałem tak zalukać przez okiennicę, ale nic nie wyszło.
No tutaj to już w ogóle. Jeżeli chodzi o pomysł, jest spoko, no bo świnioki tutaj na pełnej będą mogły być wrzucane, ale no drzwi, petarda wymyślone. Aż sam byłem w szoku, jak zacząłem mur, co nie? Mówię, o co tutaj chodzi? Mówię, grubo. Garaże całkiem sporawe. Tutaj stodoła przecudowna, więc nie ma to tamto. Przydałoby się tu zamknąć, żeby... Zamknie mnie zaraz pewnie. Tak. Żeby nie drażniło w oczy. Wiatka akurat na fędziora tutaj. Co mamy z tyłu? Mamy z tyłu jakiś nie wiadomo co za... Nie wiem, czemu tutaj ta woda jest, tak z ciekawości. Jakieś jeziorko Boże tutaj, żeby nogi wykąpać, jak wyjdzie się z bizuna? No, też tak może być. Obok od razu przejazd kolejowy, nie chciałbym tu mieszkać. Ogólnie pamiętam ze swojego doświadczenia życiowego, że no, miałem, znaczy jeden ze znajomych miał takie kombo, że nie dość, że mieszkał centralnie, tak jak tutaj, za siatką, jest przejazd kolejowy, który no, przeważnie był to dość uczęszczany i jest nadal uczęszczanym jednym z najbardziej przejazdów, tak, bo to są linie Katowice-Łódź, jeżeli dobrze mówię, tak mi się zdaje. To jeszcze nie dość, że miał po jednej stronie siatki tory, to jeszcze nad głowami latały mu samoloty, bo 500 metrów dalej miał lotnisko. Więc no takie kombo nigdy nie chciałbym mieć w życiu, bo no do tego trzeba się przyzwyczaić i też trzeba umieć z tym żyć. Piszcie w komentarzach, czy też macie takie bliskie zdarzenia z takimi cudownościami losu, bo no współczuję. Tyle mogę powiedzieć. Jesteśmy na głównej gospie i tutaj cała ta rzecz się kończy, bo nie dość, że oczywiście to nie jest ruchome, to specjalnie jest zagrodzone, żeby tutaj nie można było zjeżdżać. Pójdziemy sobie dalej. Ogólnie tak, no tu mamy skupy, no już jak jesteśmy tak blisko, to przybliżmy sobie to, dalej już nie możemy. Tu mamy przędzalnię, no widać też po tych cudownych siatkach, bo jest tego naprawdę całkiem sporo, ale fajnie z jednej strony wymyślone. Nie jest to jakieś, wiadomo, rzucone na wiatr i to by było na tyle. Jest pokazane, jest trigger, jest gitara, są sąsiedzi. Czy to jest gospodarstwo number 2? Tak, chyba tak. Serialnie. Chałupa jak ta lala. Murowana. Też można wejść? Przepraszam. Nie. A? Czoło mi się nie mieści. Dobrze, nie ma problemu. Boży kibel, to mi się podoba. Garaż też bardzo ładny, duży, pojemny. Tutaj mamy jakieś tam silosy, nie silosy. Żmijki, nie żmijki. O, proszę bardzo, można sobie zboże pięknie wyciągać, ale nie wiem, czy to jest grywalne. No chyba grywalne, no bo tak to dość wygląda na grywalne.
Tutaj jakieś kolejne wariacje związane z owcami na przykład. Tutaj owieczki sobie się mogą paść. Bardzo ładnie wymyślone. Podoba mi się to. Tej Boże. Jeżeli chodzi o mapę, no to no jak mówiłem, mikromapy zawsze umiały zaskoczyć i to nawet pozytywnie. A ta na razie nie jest zła. No, jak na najmniejsze wymagania sprzętowe. Właśnie jak to ciekawe z FPS-ami wygląda. 120 FPS-ów. Daj Boże, kiedyś dożył takich czasów. Słoma, domyślam się. I w ogóle to chyba tartak też 10 w jednym. Albo tylko tak dla PiSu, ale chyba dla mnie tutaj najbardziej słoma. Skup słomy jest tutaj pokazany. Tutaj chyba sklepik, ale ładny, nawet zamykany. Żeby mnie tu nikt nie uokradł. Pewnie tak, handlarz, tak, handlarz zwierzętami i też mamy sklepik. Sklepik ładny, inny wreszcie niż coś tutaj przeważnie na tych mapach. Tam małe polskie, no małe po prostu poletka to są the best. Co my tu mamy? Tu mamy jakiś skup chyba, ale nie wiem, co to za skup. Może jesteśmy na nim chyba, tak? Mogę to jakoś kliknąć? Mleczarnia? To nie byłaby mleczarnia, wątpię, żeby tu była mleczarnia. Tylko mleczarnia? No może i mleczarnia. No wychodzi stacja benzynowa i mleczarnia, no. To by było... Nie chcę się teraz zastanawiać, ale no wiadomo, na takich mapach jest tak nadziubdziane, że ciężko coś ogólnie sprawdzić. No ale no cóż, może tak być, a to mi za dużo nie pomoże. No i nic, fajnie. Z jednej strony to wygląda. Tyle mogę powiedzieć na ten temat. Tu jest tak, no jedno przy drugim, że tak jak mogę, tak ogarniam. Gdzieś jest stacja wapnowania i tak dalej, więc całkiem sporo tego. Tu jeszcze jest, tu jest stacja wapnowania. A widzisz, proszę bardzo, mamy to. Mamy stację wapnowania i mamy też biogazownię. Nawet ładnie jest podpisana, czyli od razu kupiona. Jak na Polish Micromap to akurat biogazownia tak średnio pasuje. Skromnym moim zdaniem. No ale no cóż, to tylko moje zdanie. No i teraz mamy koniec tego pięknego, tej pięknej wioski. Tam dalej mamy, oj, nawet mamy jakiś kościół, a do którego nie pójdziemy. Bardzo ładnie, proszę bardzo, nie pójdziemy do kościółka. Tu gdzieś mamy od tej strony jakiś skup, bo widać to. Mamy przejazdówkę polną po mostku i cyk, myk, fuk asfaltówką. Tartaczek, piękny tartaczek, wióry i tak dalej i drewno do sprzedaży, czyli tam była tylko mleczarnia, tak dobrze kojarzę. I tak to właśnie wyglądało i może być też gdzieś obok stacja benzynowa. Idziemy sobie dalej. Poczekajcie, bo... Aha, to gdzieś tu gdzieś pewnie. Kurde, nie da mi. A, nad nami jest. Tak to jest wymyślone. Nad nami to jest. Się mówię, że tu przecież idzie przejazd kolejowy, idą tory, a tu proszę bardzo obok. Dobra, pójdziemy teraz, jak jesteśmy jeszcze tutaj na głównej, pójdziemy sobie tą drogą, bo mnie ciekawi od samego początku tego odcinka. Tędy, tędy, tędy.
Obok torów. Cyk, myk, fuch. Gdzie nam dojedziemy? Dojedziemy do przejazdu, który też nie pozwala dalej iść. Dobrze. Teraz tak, tu jest jakaś polna. Ale polna nas nie interesuje, bo tu jest gdzieś asfaltówka do skupu. Właśnie, skupy. Właśnie miałem sprawdzić. Jest tylko jeden skup. Nic tam po drodze się nie urwało. No, z jednej strony na taką mapę to ciężko, żeby były dwie. Jest belarnia, mleczarnia, przędzalnia, skup zachodni i tartak. Jesteśmy na skupie zachodnim, na którym prawie wszystko wejdzie. Belarnia, to mnie rozwaliła nazwa po prostu teraz. Można? Można. Fajnie. Akurat pod tym względem skup ciasny, ale własny, jak to mawiają. No, trzeba wjechać i wykręcić. Szkoda, ten tir tu stoi, bo akurat tak średnio jest przez niego będzie wykręcać z jakimiś sprzętami grubymi. Ale tak to jest miodzio. No i wiadomo, no, klimat mikro, więc no, tutaj nic nie będziemy mieli większego niż pewnie... Ciekawe, czy w ogóle jakieś pole jest hektarowe? Z ciekawości, to jest całkiem duże pole. I nawet to pole nie ma hektara. No to chyba maksymalnie hektar tutaj. Maksymalnie do ilu? Bo to jest największe. Większego na pewno nie ma. Bo już widzę po minimapie. Powierzchnia landu jest 0, no, pół hektara, dobra, czyli wiemy, że pół hektara to największe pole, no. Bezlandowo, tak można powiedzieć, tylko jako pole. No w szoku, w szoku. No ale to są wiadomo, no to tutaj to jest 30, 60 i ogień na tłoki, co nie? To jest typowa seria, jak obrobić całą mapę 60 i 30, co nie? To jest coś pięknego i dlatego zawsze lubiłem mikromapy, bo tak się mega na nich fajnie grało. Jest zalesione, że łoto to, no. Drzew, łot groma. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, mówiłem, że będzie krótki, no niestety tak to wychodzi z małymi polskimi mapami. Liczę, że naprawdę zaczną wychodzić jeszcze na koniec tego farminga. Fajne, ciekawe, takie mapy polskie, chociaż liczę, że, znaczy myślę, że już nie będzie, bo jednak każdy będzie się wolał skupić już na kolejnym farmingu i robić mapy już teraz, jeżeli wiedzą jak, do kolejnego farminga, bo to będzie o wiele ciekawsze wejść z nowym farmingiem i z ciekawymi polskimi mapami. Ja Wam serdecznie dziękuję i do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, pa pa.